Belial, zwany także Zbigniewem Cietrzykiem, siedział w pokoju przesłuchań na komisariacie policji. Siedział przed nim policjant z kryminalki, Zbigniew Olbryski. Zbigniew nieraz miał już do czynienia z policją. Był metalowcem. Jego paznokcie były czarne, jego sylwetka atletyczna, ale wychudła. No i do tego ten biały makijaż, tak dobrze znany dla bandy heavy metalowej o nazwie Dead Liver. Belial był członkiem owego zespołu muzycznego. Był zarówno wokalistą, jak i gitarzystą, którego obłędne popisy solowe zasługiwały na miano sztuki, gdyż żaden z nich nie był taki sam jak poprzedni, a jego fani to kochali. W swojej karierze zdążył już wypuścić 4 krążki, a popularność jego rosła w zatrważającym tempie. No, czemu tu jestem? Powiedział Belial, czesąc palcami jego bujną, czarną czuprynę, która sterczała jak płomień. Jego ubranie pełne było również kolczastych bransoletek, a skórzana kamizelka zdawała się tylko dopełniać barwność owej postaci. No, jak to pan wyjaśni? Jak się pan z tego wytłumaczy? Ofiara zadźgana nożem, który zakupiony był przez pana. 4 śmiertelne rany na plecach, przebite płuca i ślady spermy w waginie. Jak to się stało? Ja znam tę dziewczynę. To Maria, jedna z pierwszych fanek. A co robiła w pańskim wynajmowanym pokoju? Nie wiem. Zabraliście mnie sprzed budynku zaraz po moim koncercie. Aha, czyli udaje pan głupiego. Nie wiem, co tam się stało, ale na pewno to nie ja. Założę się, że ślady spermy nie należą do mnie. Olbryski nie lubił jego wyrazu twarzy. Nie lubił zresztą nikogo, kto się tak ubierał, a jeszcze bardziej nurtu muzyki, którą reprezentował, bo tego nie można było nazwać melodią. Stróż prawa podjął dalszą konwersację z przesłuchiwanym. Ten jednak opowiadał zdawkowo, jakby nie chciał pogubić się w swoich zeznaniach. Ostatecznie stanęło na tym, iż zna tylko imię ofiary. Nie miał z nią żadnego stosunku seksualnego i nie było go w wynajmowanym pokoju, gdyż grał na koncercie. A ten ostatni fakt trudno było podważyć przez kogokolwiek.
Zbigniew wyszedł z pokoju przesłuchań i zatrzasnął za sobą drzwi. Musiał poczekać do rana, nim próbki spermy zostaną poddane analizy. W końcu próbki DNA z miejsca wypadku trzeba będzie porównać z DNA podejrzanego. Olbrychski aż żałował, iż przesłuchanemu nie została wciśnięta strzykawka w jądra. Może to pozwoliłoby na odkrycie prawdy, ale jak na razie trzeba było czekać. Belial wylądował w celi więziennej, ale tylko na 48 godzin, co było standardową procedurą postępowania wobec podejrzanego. Sąsiedzi nowo osadzonego więźnia natomiast poczęli skandować dzikie okrzyki. Uwielbiali bowiem Dead Liver, bandę heavy metalowych popaprańców, którzy siali terror dobrej zabawy na swoich koncertach. Cietrzyk nie reagował na to inaczej, jak ze zdziwieniem. Nie myślał nigdy wcześniej, iż zostanie aż tak rozpoznawalną personą, nawet w więzieniu tymczasowym. Następnego dnia, kiedy wokalista bandy obudził się ze snu około godziny 13, do celi wmaszerował ten sam policjant, który odbył z nim rozmowę. Pakuj się, popaprańcu! Wycedził Olbrychski przez zęby. O, co się stało? Odparł Belial, nieco ziewając. DNA ze spermy jest inne od tego, które zostało ci pobrane zaraz po zatrzymaniu. Na razie jest pan wolny, ale będzie pan pod ciągłym nadzorem policji. Jeżeli myślisz o jakichkolwiek balangach z użyciem narkotyków, to możesz się pożegnać z wolnością przynajmniej na dekadę. Rozumiem, powiedział metalowiec, czochrając swoje postawione na sztor włosy, po czym wyszedł. Tymczasem Olbrychski powrócił do swojego gabinetu i zaczął się zastanawiać. DNA spermy nie pasuje. Zbrodnię popełniono pomiędzy 24 a 2 w nocy. Koncert Dead Liver miał trwać do 3 w nocy, ale z powodu awarii okablowania elektrycznego zakończył się wcześniej, ku niezadowoleniu fanów. Trzeba określić, o której zabrakło prądu, przesłuchać sąsiadów w pokoju, w który wynajął Belial, zobaczyć, czy niczego nie widzieli lub nie słyszeli. Ofiara, Maria, miała 17 lat. Uciekła z domu i znalazła się tutaj. Ale dlaczego nie było jej na koncercie? Przecież była fanką. Dlaczego jej nie było na koncercie? Na nadgarstkach nie było żadnych oznak pętów, ani odcisków kajdanek. Dziwna natomiast była nabrzmiała fioletowa twarz, zupełnie jakby ją powieszono, ale szyja nie nosiła śladów powrozu.
Być może jedynie wisiała głową w dół zaraz przed śmiercią. Co ważniejsze, w pokoju Beliala nie było krwi, a przynajmniej nie w tak dużej ilości. Zaledwie 30-centymetrowa plama na poduszce. Ofiarze dosłownie wyssano krew, zgwałcono, jakoby zostawiono tam, gdzie ją potem znaleziono. Co więcej, nie było śladów walki. Zupełnie tak, jakby ofiara ufała bądź znała oprawcę osobiście. Żadnego obcego naskórka pod paznokciami. Nic. Detektyw oparł się na krześle. Sprawa wyglądała na o wiele trudniejszą niż przypuszczał. Belial był na koncercie. Nie mógł z Marią nic zrobić. Przez chwilę detektyw rozważał, czy nie ma do czynienia z seryjnym mordercą. Powodem tego przypuszczenia był fakt, iż zatarto wszelkie ślady, które mogłyby wskazywać na winowajcę. Zastanawiająca jednak była sperma. Wyglądało to trochę, jakby ktoś ją zgwałcił zaraz po tym, jak ktoś inny przeniósł ją do pokoju i pozacierał wszelkie ślady. Możliwości było za dużo, a sytuacja co najmniej niestandardowa. Tymczasem w biurze Zbigniewa rozbrzmiał telefon. Policjant odebrał, a włosy na głowie stanęły mu dęba.